Witajcie kochani na kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek z dedykacją dla Kamili Marciniak, która wygrała w konkursie drugie miejsce, czyli zdrapki lub zdrapkę za dwadzieścia złotych. I Kamila na maila napisała mi informację, że mam kupić megalinię i zdrapać na swoim kanale. Także tutaj sobie zanotowałam, że Kamila Marciniak megalinię numer dziesięć lub trzy lub cztery, ale udało mi się kupić numer dziesięć, czyli pierwszy numer, który typowała. I wedle życzenia drapię na, na kanale. Bardzo Ci, Kamila, dziękuję za możliwość nagrania. Dzięki Tobie mogę sobie nagrać odcinek. A jak wpadnie wygrana, to dalej będziemy się kontaktowali, co z tą wygraną robimy. Ogromne serduszka dla Ciebie, Kamilka, za to i za te miłe słowa, które do mnie pisałaś. To jest bardzo motywujące otrzymać takie fajne informacje od widzów. W takim razie drapiemy megalinię numer dziesięć. Jest to nagroda Kamili. Ja tu zbliżę i będziemy szukać. Najpierw będziemy szukać podkowy i... A w tą stronę są symbole. Zawsze się boję te pierwsze odkrywać. E, dwie pozostałe nagrody już wczoraj poleciały. To znaczy pocztą poszły. Zobaczymy, jak ta Poczta Polska się e, postara szybko to dostarczyć. Mam nadzieję, że jak najszybciej. A my szukamy łódź i podkowę. Tu jest podkowa, podkowa i kolejne dwa. To jest biedronka i szminka. I szukamy. Tu jest szminka i biedronka. Biedronka. Nie, to jest żółw. <laughs> Już chciałam żółwia drapać. Tu jest biedronka. Tu szminka. Tu szmina. Tu szminka, tu szminka. Dobra, i to wszystko. Kamila, trzymaj kciuki mocno. Moneta i klucz.
Tu jest kluczyk. Tutaj. Tutaj. I więcej nie widzę. Kolejne dwa to jest motylek i rower. Tu jest rowerek. I tu jest rowerek. Motylka nie widzę. Dobrze, kolejne dwa to jest tęcza i gwiazda. Tęcza, gwiazda. Tu jest tęcza. Dobra, kolejne to jest winogronko i serduszko. Serduszko oczywiście dla Kamilki. Za taki fajny gest, że mogłam sobie tutaj nagrać odcinek, podrapać. Tu serduszko i tu winogronko, tu serduszko i tu dwa winogrona, tu winogronko, tu serduszko. Oczywiście też dla Kamilki zostawiajcie serduszka, bo bardzo piękny gest z jej strony. Napisała mi, że mam zdrapać u siebie. Następnie jest prezent i kokos. No, Kamilka zrobiła mi taki prezent. <laughs> Prezent i kokos. Kokos mamy tu. Tu mamy prezent. I, i, i. Tu jest kokos. I tu kokos. Następne dwa to korona i popcorn. Tu jest popcorn. Tutaj. Tu są aż dwa. Tu korona. Dobra. Następne dwa zrobimy sobie z tej strony. To będzie naszyjnik i arbuz. Arbuz jest. Tu jest arbuz. Tu. Tutaj. Tutaj, tutaj.
Tutaj arbuzik. Naszyjnika wcale nie dali. Kolejne ananas i foto. Tu jest foto. Tu jest foto. Ananas. Foto ananas. I koniec. I ostatnie dwa z tej strony to słoneczko i piórko. Tu są piórka. Tu piórko, tu słoneczko i piórko. Dobra, idziemy w drugą stronę. Pierścionek i żółw. Pierścionek, żółwik. Jest żółwik. Tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj. I tutaj. A tu jest jeszcze żółwik. I była biedronka. Ale nie było zegara. Dobra. Kolejne symbole to lody i flaming. Tu jest flaming. I tutaj. I ostatnie dwa to piłka i cytrynka. Czy coś to tutaj nam da? Jest piłka, tu piłka, tu piłka. Tutaj, ale wszędzie coś blokuje złośliwie. Tu piłka, tu cytrynka. I to by było na tyle. Linii się żadnej, żadna linia się nie stworzyła. Zegar kości auto nie było. Także chyba nic nie przeoczyłam. Ale jeszcze sprawdzamy bonus. W bonusie świnka tradycyjnie i kontrolne różne. Także Kamilka, Zdrapka okazała się pusta, ale miałam frajdę i przyjemność podrapania, a przy okazji miałam y, możliwość nagrania odcinka dzięki Tobie, co również jest wsparciem, za co bardzo Ci dziękuję, serdecznie gratuluję wygrania w konkursie. No i oczywiście ten odcinek jest dedykowany dla Ciebie, kochana. Zostawiajcie dla Kamili serduszka za taki fajny gest. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!